Pastorał to nie jest taka, taki prosty znak, bo, bo Pan Jezus mówi w Ewangelii, w jednej Ewangelii mówi, nie bierzcie ze sobą na drogę laski, ale w drugiej mówi, weźcie laskę. To trzeba by chyba myśleć tak, że trzeba się dobrze zastanowić, do czego ta laska jest. Więc kiedy Pan Jezus mówi, nie bierzcie laski, to mówi w tym sensie, że nie bierz czegoś, czym byś się bronił przed ludźmi. Laska nie jest po to, żeby się bronić przed innymi. Nie? Ale jest po to, żebyś bronił wiernych, żebyś bronił stada, żebyś bronił owiec. Więc się przydaje. A ta laska jest bardzo szczególna, bo została wykonana przez tę firmę rodzinną, która przez sto lat wykonuje ołtarze do tej katedry. Więc ile razy weźmiesz te, ten pastorał do ręki, to będziesz trzymał jakiś fragment łódzkiej katedry, żebyś pamiętał, z jakiego prezbiterium żeś wyszedł.